Witam wszystkich w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku pokażemy sobie całe stado królików, jakie ja na ten moment posiadam. Przejdziemy sobie najpierw tutaj do młodzieży. Co mogę powiedzieć? Samica i młoda, jak widać. Są trzy ten srokacze i jeden pełnobarwny. I co? Pełnoba... Spokojnie. Pełnobarwny to jest samczyk. I chyba... Ba, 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 ba... Ten. Ten z tyłu to jest samczyk. Są dwie samiczki, dwa samczyki. Była jeszcze jedna samiczka, ale nie było mnie cały dzień raz w domu i powiesiła mi się na paśniku. Nie wiem, chyba zaklinowała sobie nogi, nie wiem jak wyjść. No tak to wygląda. Tu jest moja samiczka. <clears throat> Ona ma jakoś cztery i pół wagi, cztery, cztery i pół kilo wagi, bo nie wiem dlaczego schudła mi dużo. Czy to przez karmienie młodych, czy przez co, nie wiem kompletnie. Dużo mi schudła, została odrobaczona dzisiaj. Mam nadzieję, że podskoczy coś na wadze, bo <laughs> jak nie, to będzie marnie z nią. I co? To ona, widać to, o, ona ma krzywą łapę. No nie ma ogólnie krzywej łapy, ale najprawdopodobniej sobie złamała z za młodu, bo z za młodu nie miała krzywej łapy, nawet mam zdjęcia. Yy, co? Nie. Złamała sobie nogę i najprawdopodobniej źle jej się zrosło i taka już jej zostanie. Tak więc co tyle. Te młode mają yy, sześć tygodni. Waga to jest jakoś prawie chyba kilo, po kilo trzydzieści, coś takiego. Ten jest największy. Ta samiczka. I ten sa i ta samiczka. W sensie ta, o. Największe są. Przechodzimy sobie do kolejnych młodych i opowiemy. O, jeszcze dodam, bo siana możecie nie widzieć, ale skończyło mi się wczoraj siano i dopiero jutro sobie przywiozę, tak więc dwa dni bez siana. No, przechodzimy do kolejnych. Tutaj są moje niebieskie, to jest samczyk O S N. Samczyk słaby z rysunku, ale ładny jest z budowy. pięć miesięcy? Nie, co ja gadam, sześć miesięcy? sześć miesięcy, a tutaj mamy samiczkę. pięć miesięcy. Chodź. No. Tak o. Tak to wygląda. One już się chcą dopuszczać, ale jeszcze nie, najprawdopodobniej zostaną przeniesione do innych klatek na, na dniach. Tak jakby, żeby samiec był gdzie indziej, samica była gdzie indziej, żeby mi się nie dopuściły. Powiedzmy, otworzę klatki i mi przeskoczą. Przechodzimy do kolejnych. Tutaj mamy samicę, siostrę tamtej niebieskiej. pięć miesięcy, trochę schudła też mi trochę, ale nie wiem. Mam, została odrobaczona, mam nadzieję, że Przytyje. Szybko zjadła, widzę. Tutaj są młodziaki. Nie chcą mi jeść. Tutaj ogólnie nie jest, na, nie, nie jest nawalone tyle e, paszy mojej. Ten, tylko tam pod spodem są łuski, bo nie wyjąłem się, nie zorientowałem. I co? Młodziaki, jak widać, samica pełnobarwna. Młodziaki są po tym moim samczyku wadliwym. Myślałem, że młode powychodzą mi jakieś brzydkie czy coś takiego, ale nie, by nie powychodziły mi brzydkie. Ale samiec miał najprawdopodobniej coś namieszane w genach, bo spokojnie, spokój. Wyszły mi niebieskie. Tutaj jest i ała, jeden. To jest chyba samiec, ale nie wiem. I tutaj jest, zostaw, tutaj jest drugi. Niebieski pełnobarwny, samiczka to jest na sto procent. No. Tak to wygląda, siedem młodziaków. pięć pełnobarwnych, trzy, trzy srokacze. Hmm. Mam nadzieję, że mi się uchowają. Tak to wygląda. Wiek ich jest to jako w poniedziałek minie trzy tygodnie. Co nie? Niunka. O, tutaj jest jeden młodzik. Trzy tygodnie one mają. Tak jak mówię, nawet jeszcze nie, bo mamy piątek, a w poniedziałek im minie trzy tygodnie. No już wcinają, jak widać. Przechodzimy do mojego ostatniego królika i kończymy na dziś odcinek. Tutaj jest mój samczyk, wadliwy. Sorry za tak jakby ten bałagan, ale dopiero jutro będę sprzątał. Chciałem już nagrać dzisiaj. Siedzi teraz w mojej klatce, bo nie mam na niego miejsca. Wadliwy on jest. Po tamtym są właśnie te młode, małe. No co? Z budowy nie jest to nie wiadomo jaki samczyk. Z wybarwienia też, u rysunku. Ale jest duży na długość mi chodzi. Bardzo, no ładny jest, tyle powiem, i głowę ma w miarę ładną. Hmm, tak to wygląda. Tyle by było z tego odcinka. Dzięki za oglądanie. Lajkujcie, subskrybujcie i cześć!